Jest taka sprawa. Za chwileczkę będzie tu moja żona. Znaczy przyszła żona, mam nadzieję.
Ojejku, to ja gratuluję, no to jest bardzo ważna decyzja.
Ale nie. Decyzję pan Tomasz podjął już 2 lata temu, prawda? Ja pamiętam. Wtedy brał pan kredyt, żeby zamienić kawalerkę na mieszkanie dwupokojowe.
No a miałem wtedy wyjście? Dziewczyna śliczna, na ksero wtedy pracowała. Skromna, wierna. Ile ja się naodbijałem wtedy, no. Znaczy wszystko kserowałem. Znaczy ona mi kserowała, znaczy ale tak mi serce waliło, żeby do niej zagadać, no ale to z czym ja mogłem startować do takiego ideału z kawalerką?
Nie rozmawiał pan z nią?
A co by pani zrobiła, jakby mężczyzna zaproponował, wpadnij do mnie do kawalerki, mam kabinę prysznicową, jedno łóżko, no to od razu wiadomo, że facet nie ma poważnych zamiarów, tak?
Ale na szczęście dostał pan kredyt.
Dzięki panu dostałem. O, kupiłem dwupokojowe, garaż, widna kuchnia, okna na południe. A ona, że chce mieć dziecko.
Tak panu powiedziała?
Tak, znaczy nie wprost. Znaczy, ja kserowałem dokumenty, znaczy ona mi kserowała, ja stoję, ona stoi, nagle się odwraca i pyta, czy ja lubię dzieci? No, ja wtedy nic nie powiedziałem, ale od razu pomyślałem, oho, oho, oho.
A nie lubi pan dzieci?
Co, dzieci? Co? Ja nie lubię dzieci? Oczywiście, że lubię dzieci, no tylko pomyślałem, że mieszkanie trzeba zamienić, tak, na większe. No bo co, zagadam, umówię się na randkę, a potem dziecko gdzie położę?
A, i wtedy wziął pan następny kredyt.
A miałem wyjście? Kserowałem i czekałem, ale trafiło się piękne mieszkanie. 3 pokoje, garaż, osiedle strzeżone, pod oknem plac zabaw, do przedszkola 500 metrów, zielono, spokojnie, pięknie.
No i co, i przyszedł czas na ślub?
No niestety, remont mnie pogrążył. Tak, no ale wie pan, jak pracują teraz te ekipy. Jedno piwko, drugie piwko, a któregoś dnia przychodzę, patrzę, a oni się całują.
Robotnicy?
Jacy robotnicy? Moja żona przyszła żona, znaczy niedoszła żona się całuje z tym kolegą, któremu sprzedałem tę kawalerkę. No ale dobrze, no to oni teraz sobie się gnieżdżą na 25 metrach z dzieckiem, bez garażu.
No, a przynajmniej panu pozostało piękne trzypokojowe mieszkanie, prawda? No i jak rozumiem, nowa narzeczona.
Żona. Przyszła żona, mam nadzieję. No, narzeczoną to bym jej nie nazwał, bo jeszcze nie doszło do tego, wie pani, że zostanie.
Ale rozmawiał pan z nią.
Tak, rozmawiamy, cały czas rozmawiamy. No, bardzo często ja codziennie jestem na stołówce, a teraz mam taki apetyt. <laughs> 6-7 posiłków dziennie co najmniej. I ona zawsze mnie zagaduje, a to o to, a to tamto, ale na tematy mieszkaniowe jakoś tak nigdy nie zeszło, więc mam taką prośbę, jakby pan Michał zechciał słóweczko szepnąć w moim imieniu.
Jakie słóweczko? Ja mam się za pana oświadczyć?
No to jest najwyższy czas. Ja teraz... Przepraszam. Sprzedałem teraz to trzypokojowe mieszkanie, a na oku mam czteropokojowe. Dwa miejsca parkingowe, świetne.
Nie, ale panie Tomaszu, tak się nie da.
Jak to się nie da? Ale jak się nie da? Jak się nie da? Panie Michale, centralne jest.
No ale może w ogóle jej na tym nie zależy.
Jak to nie zależy? Na centralnym nie zależy, co pani mówi? No gdzie? To ona.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tomek? A co ty tutaj robisz?
Ja? Nic. Ja tylko tak z państwem, taką sprawę mam.
Pan Tomasz bardzo dużo pani opowiadał.
Tak.
O mnie? Naprawdę?
Tak, i o mieszkaniu.
O mieszkaniu? A co z mieszkaniem?
Widzi pani, bo pan Tomasz ma taki problem, że sprzedał swoje trzypokojowe mieszkanie i jakby chwilowo.
Tomek, ale ty przecież zawsze możesz pomieszkać u mnie. Nie narzucam się, mam takie skromne, dwupokojowe, kuchnia widna.
Nie żartujesz?
Nie, nie żartuję, okna wychodzą na południe.
Panie Michale, kocham pana.
I will learn to say I love you and try to touch your soul. If I fall in love again.